Witam wszystkich serdecznie, alosza77 z tej strony. Postanowiłem nakręcić taki kolejny filmik, który ma pomóc użytkownikom na naszej stronce. Tutaj w tym wypadku zajmę się konfiguracją uTorrenta, bo kilka osób pyta, są jakieś tam problemy, więc jedziemy. Ja zakładam, że sama instalacja, prawda, uTorrenta czy spolszczenie, wersja językowa, tutaj nie ma najmniejszych problemów. Instalujecie, wypuszczacie sobie przez zaporę i w tym momencie on jest gotów do użycia. Więc podstawową sprawą jest przejście przez tego kreatorka tutaj, czyli przez konfigurację. Istotną sprawą jest nie to, z jaką prędkością pobieracie, tylko z jaką prędkością wysyłacie. Moje łącze to jest 1 mega na pół, czyli 1024 na 512, więc tutaj nie jest istotne, z jaką prędkością pobieram, czyli XXX, tylko z jaką prędkością wysyłam. I cały kreator dostosuje wszystkie ustawienia uTorrenta do tego typu łącza. Czyli ustawiam sobie tutaj na 512. Port. Istotna sprawa, ważne, żeby on był powyżej 50 tysięcy. Ja akurat sobie ustawiam zawsze ten sam, ponieważ ja go pamiętam tam jeszcze z dawnych czasów i zawsze ustawiam ten sam, on mi się zawsze sprawdza, ten jest dobry. Jeśli macie zewnętrzne IP, to tak naprawdę obojętnie jaki port ustawicie, na każdym porcie będzie działało, zalecany jest ten powyżej 50 tysięcy. I jeśli macie wewnętrzne IP, no to już tam różnie bywa, czy macie otwarty port, czy nie macie, ale tym się nie będę zajmował, bo to jest do znalezienia Google, zapraszam. Więc tu jest taka sprawa, jeśli nie wiecie, jakie macie łącze, no z reguły wszyscy wiedzą, no ale gdybyście nie wiedzieli, tutaj sobie możecie to przetestować na tej stronie testującej, albo na Numionie, albo na Speedteście, obojętnie. Generalnie z reguły wszyscy wiedzą. Masa osób ma tam wysył 32 kilo, no ale nie wgłębiajmy się w to na razie. Więc mamy tak, ja mam takie łącze, jak mówiłem, więc 512, ustawiam sobie port taki powyżej 50 tysięcy. Sprawdzanie przekierowania możecie zrobić, wtedy będziecie wiedzieli, czy macie otwarte, czy nie. Więc tak, w kreatorku podsumowując jeszcze raz, ustawiacie sobie na prędkość, jaką macie wysyłu, ustawiacie port, no i zastosuj. Kolejną istotną sprawą jest zdjęcie tego tutaj ograniczenia. Tutaj ustawiacie sobie na bez limitu, no i można sobie sprawdzić, czy macie jeszcze ściąganie. Jest, ok, bez limitu. Kolejnym tematem jest, idziemy tutaj opcje, ustawienia. Ja tutaj pokażę nie będę może tego omawiał, ale pokażę tutaj na każdej tablicy, jakie są moje ustawienia, to sobie każdy mniej więcej dopasuje. Więc główne tutaj wiadomo język, specjalnie tutaj nic nie zmieniamy, tak jak to ustawi z automatu. Tutaj proszę sobie zerknąć, ewentualnie można sobie zawsze do tego wrócić, popatrzeć, jak ja to mam ustawione i to, uwierzcie mi, to hula, najlepiej jak się tylko da, lepiej się tego ustawić nie da.
Katalog, gdzie ściągamy i tutaj absolutnie nie robić przenoszenia do jakiegoś innego folderu, bo to po prostu on skończy ściągać, przerzuci do innego folderu i przestanie udostępniać. No i w tym momencie pojawia się problem, więc dajecie sobie tylko zapisz nowe zadania ustawiacie katalog docelowy i tutaj więcej się nic nie zmienia. Tutaj można się bawić, ale nie zalecam, jeżeli ktoś nie jest tam wprawiony w tym, to lepiej się tutaj nie bawić. Idziemy sobie w połączenia. Tutaj ten port, ważne jest, żeby wyłączyć losowanie portu. Tutaj w zasadzie nic nie zmieniamy. To są takie ustawienia zaawansowane, więc tutaj się proszę nie bawić z tym. Kreator ustawia nam według pewnych parametrów naszego łącza i tutaj też absolutnie proszę tego nie zmieniać. Tak jak on to ustawi według siebie, to tak to proszę zostawiać. Czasami jak widzę, jak ludzie to ustawiają, prawda, naciągają łącze do, prawda, 120% możliwości, ustawiają tutaj po milion albo jakieś 100 tysięcy czy coś, to jest szaleństwo. Tak jak on sobie to ustawi automatycznie, tak to proszę zostawić. W protokole tutaj też, no ważne jest, ważne. Jak to chcę, ja jestem czasami zbytnio ostrożny, ja sobie zawsze ustawiam szyfrowanie, możliwie się jak najlepiej zabezpieczyć, po co mi tam mój administrator ma wiedzieć, co ja robię w sieci. Szyfrowanie wymuszone, nie włączone, tylko wymuszone, to jest dość istotne i akceptuj nieszyfrowane połączenia. To jest ważna sprawa, ja tak ustawiam. Reszta tutaj jak uważacie. Też czasem się pojawiają pytania, czy włączyć DHT, czy nie. Ja powiem szczerze, ja uważam, że to jest, u nas na stronie jest to zupełnie obojętne, bo i tak my na stronie mamy to wyłączone. Jeśli ktoś korzysta i z prywatnych trackerów, i publicznych, to te DHT sobie można zostawić włączone. Ono jest troszkę bardziej ryzykowne, ale no jak to tam kto uważa. Ja mam włączone, się specjalnie tym nie przejmuję. U nas na stronie i tak to jest wyłączone, więc nie ma się tutaj specjalnie co bawić. Jesteśmy w kolejkowaniu. Kolejkowanie istotna sprawa. Tutaj on z automatu, czyli z tego kreatora na początku ustawia sobie takie bardzo niskie limity. Więc to proszę sobie podnieść. Tutaj, nie wiem, 100 jest wystarczające. Może być 1000. Tak naprawdę bez limitu, inaczej mówiąc. Więc tak to ustawiamy sobie tutaj na 1000, milion, byle to była wysoka jakaś cyfra i w tym momencie jest w porządku. Harmonogram, można się bawić jak to chce. Ja się nie bawię, bo z reguły, prawda, uTorrent pracuje cały czas, więc nie ma się tutaj co bawić. Interfejs www, zaawansowane funkcje, proszę się nie bawić. Tutaj tym bardziej nie dotykać tego, bo ja się tutaj bawiłem, kiedy sobie tak rozkopałem to wszystko, że się skończyło instalacją ponowną, no ale jednak jestem zaawansowanym użytkownikiem, więc tutaj się proszę nie bawić. No nie zalecam, jak to chcę. No, zawsze można zainstalować jeszcze raz, no jak to tam uważa, nie? Dobra, więc podsumujemy jeszcze raz.
Teoretycznie włączyłem, prawda, uTorrenta. Idziemy sobie w opcję Speedguide, czyli tam jakiś kreatorek, ustawienia według tego, jaki macie wysył, nie jakie pobieranie, bo ludzie to mylą. Wysył. Ja mam wysyłanie 512, ustawiam 512, port powyżej 50 tysięcy, w porządku. Ja mam zewnętrzne IP, więc u mnie każdy port będzie działał, ale no powyżej 50 tysięcy ustawiamy. Zastosuj, zdejmujemy ten limit, idziemy w opcje, ustawienia, katalog, tylko ten katalog, do którego ma zrzucać, nic więcej tutaj nie ustawiamy. Idziemy sobie w kolejkowanie i to jest istotne. To proszę sobie ustawić na 100 milionów, 1 500 000, 100 900, obojętnie. Byleby to była wysoka cyfra. Rozumiecie, chodzi o kolejkowanie. W momencie będziecie mieli 3, to w tym momencie tylko 3 procesy będą pracowały. Reszta będzie stała i nie będzie tutaj trybu udostępniania, tylko będzie tryb zakończono i w tym momencie to się nie seeduje. No i pojawiają się problemy, nie? Czyli jesteśmy tutaj, ok, czyli te trzy rzeczy. Przechodzimy przez pierwszego kreatora, później zdejmujemy tutaj limit, idziemy w kolejkowanie, ustawiamy wysoko te dwa progi, zastosuj i ok. I to jest wszystko. Nic więcej się nie zmienia. Proszę sobie zapamiętać, to nic więcej nie zmieniamy. Jak ktoś chce sobie grzebać tam w tych ustawieniach, proszę bardzo. Tutaj jest taki ciekawostek jeszcze, które mogę powiedzieć na temat uTorrenta, dla osób, które oczywiście tego nie wiedzą, bo nikt inny tego nie będzie przecież oglądał, to mamy sytuację taką. Seedów i peerów, też osoby to mylą często. Załóżmy, to mamy tą pozycję, prawda? Jest 0, czyli 0 wpiętych, 35 potencjalnie możliwych seedów do wpięcia. Na tej konkretnej pozycji. Z peerami jest identycznie sytuacja taka sama, czyli to, co mamy w nawiasie, to jest potencjalnie możliwy. Tutaj no nie będę tego objaśniał, bo to chyba każdy rozumie, o co tu mniej więcej chodzi. Te ustawienia na dole główne, do poczytania, tu filozofii nie ma. uTorrent jest takim programem właśnie, który jest taki nastawiony na działanie. Tutaj nie ma specjalnie dużo suwaczków, ustawień, cudów różnych, tak jak w innych programach jest. To ma działać. I to jest zaletą tego programu, dlatego on jakby jest w czołówce wszystkich klientów torrentowych, nie? Główne, ok, można sobie pooglądać, cuda na kiju różne mamy. Tracker, to jest istotne, tutaj trzymacie działa. Jeśli kiedyś zgłaszacie na Shootboxie jakieś problemy, że coś wam nie działa, że coś jest nie tak, to tutaj schodzimy na pozycję, idziemy tracker, tutaj. Co tutaj będzie za odpowiedź? Czyli status trackera może być działa, może być nie działa, może być błąd 404, różne błędy się mogą pojawić. Ostatnia aktualizacja i tak dalej, nie? Peers, tu się pojawią osoby, no akurat mi się to nikt nie wpina, bo jest młoda godzina, ale tu się będą pojawiały osoby, czy tam IP osób, które są do mnie w tym momencie wpięte.
Tu są bloki, tutaj są pliki konkretne i prędkość, prawda? No i mamy sytuację taką. Ja sobie teraz za chwilę uruchomię jakieś, no i logi jeszcze, nie? Pominąłem to. No to są jakieś błędy, które się pojawiają, różne takie cuda na kiju, ale to <clears throat> specjalnie nie jest istotne. I okej, dobra, ja sobie wepnę jakąś tam pozycję, żeby mi ten uTorrent ruszył, żebyście zobaczyli, że to faktycznie po tych moich ustawieniach tak to ruszy, jak powinno, nie? Ja sobie wziąłem jakąś tam pozycję ze strony, która dobrze pracuje, znaczy dobrze pracuje, ma dużo seedów, ma dużo peerów, więc to powinno szybko ruszyć. No i bardzo fajnie, no ładnie to wyruszyło i teraz to fajnie widać. Tutaj mamy 6 wpiętych, 9 potencjalnie możliwych. Tak samo 9 wpiętych, 23 potencjalnie możliwych. Nie? No jak widać, widzicie, na tych ustawieniach, jak mówię, miałem jedną megówkę, czyli około 120 kg mniej więcej to powinno hulać. No i to momentalnie idzie tak, jak powinno iść. Trochę to pochodzi, to ten wysył będzie dokładnie też na maksa, bo ja mam ustawione to wszystko zawsze tak, jak to powinno ruszyć. Tu jest istotna sprawa, czyli połączenia przychodzące, czyli tak zwany port nasłuchu, ten, który ustawialiśmy na początku. Tutaj powinno być zielony, to jest stan zalecany, ale jeżeli tutaj będzie trójkąt żółty albo czerwone kółko, to nie jest tragedia. Często ludzie mówią, że to nie będzie chodziło, bo ja mam tutaj czerwone kółko. Nie, to będzie chodziło, tutaj chodzi tylko o to, jak szybko będziecie w stanie sobie nawiązać połączenia z innymi osobami, ewentualnie o to, jak dużo będziecie w stanie wysłać. To jest stan zalecany, żeby mieć na zielono, to chodzi właśnie o to zewnętrzne IP, czyli ludzie z zewnątrz mogą się z wami szybko połączyć i zalecane jest, żeby to było, ale mówię, nie ma tragedii, jeżeli będzie to trójkąt, albo nawet czerwone. Czerwone kółko. No, trójkąt nie jest źle, czerwone kółko, no już jest problem, znaczy żadna osoba się do was nie jest w stanie dobić. One się z wami połączą, ale tylko wtedy, kiedy wy nawiążecie wcześniej połączenie z nimi. Także tutaj też nie ma jakiejś tam specjalnej tragedii. No więc jak widzicie, to bardzo ładnie idzie, ładnie idzie, no tyle, ile mi łącze pozwala. Taką rzeczą, którą też chciałem pokazać, czy powiedzieć pewnym osobom, to jest protokoły, prawda? Znaczy protokoły, priorytety. Najeżdżacie sobie na pozycję, dajecie sobie pliki. I tutaj można sobie ustawić to, który plik ma się ściągać szybciej. No często jest tak, że ładujemy sobie, prawda, cały serial, czy tam sezon, załóżmy, idzie sobie sezon, tych plików tam jest 20, no i wiadomo, że chcemy sobie oglądać od pierwszego odcinka, nie? Wiadomo, nikt nie będzie oglądał tam piątego czy dziesiątego. To tutaj sobie ustawiacie, który plik ma być pobierany wcześniej, w pierwszej kolejności, czyli jest teraz priorytet normalny na wszystko. Klikacie sobie na tą pozycję, bo ten film chcecie mieć pierwszy, nie? Prawy przycisk myszy i wysoki priorytet. I jakby on się tym plikiem zajmie przede wszystkim, czyli on będzie pierwszy. To jest dość istotne przy ściąganiu szczególnie seriali. Już nie mówię o paczkach, no w paczkach to samo, no ustawiacie sobie ten, który chcecie mieć pierwszy w kolejce i on pójdzie. Tak samo można sobie tutaj jakby dać niski priorytet albo wręcz nie pobierać jakiegoś pliku. No w paczkach idealne rozwiązanie. Nie trzeba tego ściągać wszystkiego, czego nie chcemy. Nie?
Może niektóre rzeczy wydają się oczywiste, ale ja to mówię przede wszystkim dla nowych tam zaczynających zabawę na stronce, może to prawda komuś coś pomoże. Nie? No dobra, jakieś, ja może przelecę się jeszcze raz po tych takich swoich ustawieniach, to proszę sobie tutaj zerknąć, może coś przyjdzie do głowy, jakieś pytania, to proszę w komentarzach. No i zobaczymy, czy to komuś coś pomoże. No myślę, że tak. Nie? Mówię, tu są te główne ustawienia. Tutaj absolutnie nie robić przerzucania do innego katalogu, bo to się pojawiają problemy, później nie seeduję wam tego połączenia. Mówię, to jest serwer proxy, tu są zaawansowane takie ustawienia, jak ktoś tam chce, to proszę walić PM do mnie, ja wyjaśnię, o co w tym chodzi. Tutaj, tak jak mówiłem na początku, absolutnie tego nie dotykać. Tak jak on to ustawi z automatu, tak ma to zostać. Nic tutaj nie kombinować, podnoszenie, naciąganie. Słuchajcie, macie łącze takie, jakie macie, prawda? Jak ktoś ma jedną megówkę, to ma jedną megówkę i nie naciągniesz tego łącza. Wszystkie takie rozmowy czasem na sieci, które widzę, że ja mam, prawda, łącze, powinno pobierać 120, pobiera mi 150, to są cuda na kiju, to nie wierzcie w takie rzeczy, da się łącze naciągnąć. Tyle, ile ono ma, tyle będzie ściągać i nie będzie ściągało szybciej, nie? Tutaj, proszę bardzo, wymuszone połączenia, mówię, kwestia bezpieczeństwa, kolejkowania, to jest dość istotna sprawa, czy to mówię, czy to będzie 100, czy będzie 1000, byleby to była wysoka cyfra, nie? Czyli ile aktywnych zadań ma być. Harmonogram, interfejs, no nieużywane, nieużywane i ogólne. No okej. Ja postaram się jeszcze tam w samym opisie tego filmiku, który wstawię zaraz, jeszcze jakieś takie podstawowe informacje typu zewnętrzne IP, co to jest i tak dalej, i tak dalej, jak to się tam wszystko gryzie. Mam nadzieję, że komuś to pomoże i życzę miłej zabawy na stronce. No pozdrowionka, cześć.